Dzisiejszym uroczystym podpisaniu porozumienia, które jest zwieńczeniem prac, jakie od jakiegoś czasu już toczą się w relacji uczelnia, nasza tutaj lokalna duma, a Urząd Miasta i, i Wydział Rozwoju Urbanistyki w temacie współpracy, wykorzystania też jakby kreatywności i świeżego spojrzenia studentów Akademii na sprawy, sprawy miasta, sprawy zagospodarowania przestrzeni, sprawy urbanistyki i też jakby z drugiej strony przekazania pewnej wiedzy praktycznej, umiejętności, doświadczenia, jakie posiadamy tutaj w, w ramach, w ramach urzędu, w ramach naszych prac prowadzonych nad planami zagospodarowania przestrzennego, nad obecną też Akademii Nauk Stosowanych. Także ta współpraca, która została zapoczątkowana już jakiś czas temu, dzieje się, odbywają się w tym momencie praktyki, praktyki studenckie, ale jesteśmy w tym momencie takim oficjalnym, ażeby dzisiaj podpisać porozumienie i myślę, że jest to, jest to, jest to doskonały moment też do tego, ażeby zaprezentować ofertę uczelni, bo, bo to też jest bardzo, bardzo istotne, żeby dla przyszłych studentów był jasny sygnał, że tutaj w Nowym Targu, na, studiując na Akademii Nauk Stosowanych, również można tą praktyczną wiedzę zdobywać, pogłębiać, ku oczywiście korzyści też samego miasta Nowego Targu, mieszkańców, bo przecież pracę studentów, to jestem w to jakby tutaj głęboko wierzę, że znajdą zastosowanie w praktyce i, i liczymy też na, e, tak powiem tutaj, Państwa studentów, waszą kreatywność i pomysłowość, świeże spojrzenie na, na miasto, na przestrzeń, która jest do zagospodarowania i jesteśmy, myślę, że otwarci, mogę też powiedzieć tutaj za, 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 za Radę Miasta, że na pewno te pomysły będą poważnie traktowane, analizowane na, na forum Rady i mam nadzieję znajdą też budżet na to, ażeby były wdrożone.
Szanowni Państwo, to jest dla nas ogromny zaszczyt móc dzisiaj być w tym miejscu i mogę dzisiaj reprezentować moich studentów, którzy wykazali się absolutnie wielką, niezwykłą wiedzą, umiejętnością, która dzisiaj będzie pokazana podczas wystawy. To jest ich praca na co dzień, która została doceniona, ich twórczość, ich zaangażowanie, ich pracowitość. Cieszymy się, że zostało to zauważone, ponieważ sama jestem mieszkanką Nowego Targu i wiemy, jak te tereny nadrzeczne były w oczekiwaniu, aby je odpowiednio zagospodarować. To dzięki inicjatywom radnym się wydarzyło, więc to jest praca nie tylko nas, jako dzisiaj władz reprezentujących Pan Miasto, a ja uczelnię, ale to jest praca całego zespołu. My dzisiaj formalizujemy to, podpisując porozumienie. To jest nasz drugi czy trzeci projekt w tym roku akademickim, gdzie młodzież naszej uczelni została tak mocno doceniona. Myśląc o, my, myślę tutaj o, o kierunku architektura. Architektura jest wyjątkowa. Wyjątkowa z tego względu, że mm, nigdzie w Polsce nie uczą tak architektury jak u nas. To znaczy nie jesteśmy, nikt nie jest tak nastawiony jak na regionalizm, jak nasza uczelnia. I z tego miejsca chcę również podziękować wykładowcom kierunku architektura i Instytutu Nauk Technicznych. Dzisiaj reprezentowana przez panią wicedyrektor Instytutu Nauk Technicznych, panią Agnieszkę Fudali, ale praca była również z udziałem pana profesora Aleksandra Bema, który jest wybitnym artystą, architektem i jego praca ze studentami mogła zaowocować dzisiejsze nasze wydarzenie. Także jest nam niezmiernie miło, że oprócz tego, że pokazujemy naszą młodzież, to możemy się również wpisać w oczekiwania miasta i, i potrzeb mieszkańców, które jasno są i często mm, określane i, i deklarowane. Także jest nam bardzo miło. A propos seniorów, bo to są studenci, słuchacze Uniwersytetu, uniwersytetu, pod którym, który jest pod patronem naukowym, merytorycznym naszej uczelni, więc to, to też jest, <laughs> to też jest nasza uczelnia. A szczególnie należy chyba docenić, docenić zaangażowanie seniorów w Nowym Targu, biorąc pod uwagę w tegoroczny jubileusz. Państwo obchodzicie pięćdziesięciolecie istnienia Uniwersytetów Trzeciego Wieku w Polsce. Po raz pierwszy powstał na Uniwersytecie Warszawskim, później na Uniwersytecie Jagiellońskim. U nas też już ma swoją tradycję i, i ta oferta, znaczy ta, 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 ta grupa również będzie spotka się z ofertą naukową organizowaną przez naszą uczelnię i o czym już tak mogę, nieśmiało, ale już mogę o tym powiedzieć, więc doceniamy seniorów jak najbardziej, bo oni doceniają nas.
Te prace, które tutaj Państwo widzicie, to przede wszystkim jest efekt tygodniowej pracy naszych studentów w czasie praktyk urbanistycznych, które zaczęły się w zeszłym tygodniu oficjalnie w Urzędzie Miasta. No i tutaj zajęliśmy się analizą właśnie rzeki, tego, tej bohaterki miasta, która przepływa przez miasto, przez centrum i wynikając z ankiet, które studenci przeprowadzili, jest bardzo ważna i istotna w życiu mieszkańców miasta. Analizy są bardzo bogate. Skupiliśmy się na, na brzegach tej rzeki, na znalezieniu potencjału obszarów, które są przy rzece, ale również na strukturze zabudowy, na istniejącej już infrastrukturze, która może wspierać przyszłe koncepcje architektoniczne. Więc plansze, które tutaj są, to jest wynik analiz studiów. Oczywiście jeszcze tydzień pracy przed nami, więc tutaj będzie więcej. No i w przyszłym roku akademickim zajmiemy się już konkretnie pracami architektonicznymi, czyli po znalezieniu tych miejsc potencjalnie atrakcyjnych będziemy projektować tutaj właśnie tereny o integrujące mieszkańców, tereny takie właśnie publiczne. Jest też również taka inicjatywa, żeby studenci nasi nie tylko w jakichś projektach przejściowych, ale zajmowali się też tymi tematami przy pracach dyplomowych, pracach kończących pierwszy stopień inżynierski i drugi stopień magisterski. I stąd tutaj też mamy wielkie wsparcie profesora Aleksandra Bema jako promotora tych prac i studenci pod jego czujnym okiem wybierają te tereny właśnie nadrzeczne i konkretne koncepcje architektoniczne powstają. Więc tutaj jest zaczęty, bo jeden projekt mamy właśnie dyplomowy, natomiast jest to praca do kontynuacji, no i wieloletnia, bo mamy dużo do działania. Dziękuję wszystkim, przede wszystkim moim studentom za, za takie zaangażowanie. Dziękuję bardzo.